Halo. Cześć, tutaj Igor Dryfkulis.
Dryfkulis.
Mam tutaj podróbę Fendera chińską i chcę się nauczyć grać na gitarze. Moje umiejętności teraz są prawie żadne i chcę nagrać parę piosenek po prostu, żeby się nauczyć grać na gitarze, więc to jest dzień pierwszy. O mój Boże. Dobra, teraz nagramy bas.
I just wanna my brain. I can't anymore. I'm just a one guy in a world that is sad and cruel. I don't conversate. I've been mashed up in my brain. I can't mm-hmm, anymore. I'm just a one guy in a world that is sad and cruel. I don't conversate. I've been mashed up in my brain. I can't mm-hmm, anymore. I'm just one guy in a world that is sad and cruel.
Szczerze, na pewno coś to jest nie w klucz, tak brzmi to.
I don't conversate.
I to nie chodzi o wokal. Okej, e, to jest efekt końcowy pierwszej piosenki.
I don't conversate. I've been mashed up in my brain. I can't mm-hmm, anymore. I'm just one guy in a world that is sad and cruel. I don't conversate. I've been mashed up in my brain.
I can't mm-hmm, anymore. I'm just one guy in a world that is silent, cruel.
Cześć, jest następny dzień. Lecimy następny projekt. Miałem taki pomysł dzisiaj, żeby sobie nagrać syntezator jakiś i do tego dograć arpa na gitarze. Więc teraz to robimy. Trochę się nagrałem. Tum, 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 tum. Tak i to, to, tak to robimy. Może nagram na wyższym jeden oktawę i spiczuję drugą warstwę w dół. Dobra, nie dam rady już więcej, musi to być ten take. Szybki mix bass na szybko. Ja lubię bardzo mocno kompresować mój bas. Następnym krokiem będzie nagranie Arpeggiator.
Arpeggiator.
Arpa za pomocą gitary. Będziemy grali te akordy gitarą. Będzie ciężko.
Jezu, ona brzmi jak, jak rozstrojona. Ja nie wiem, czy ja pierdolca dostanę, dostaję, czy to jest prawda. Dobra, coś, coś tam mamy, nie? To jest kiepskie, ale... Ale wystarczająco. Dobra. Ale ja się uczę. Zabawa jest przednia. Jezu, co ja bym zrobił bez Quantize'a? Quantize'a.
Quantize.
Sorry, że to jest takie Tame Impalowskie, ale ostatnio się nasłuchałem trochę. To jest taki pumper na drumsy.
Pumper.
Polecam. Do Tame Impala Drums on używa jakby analogową wersję tego. Jest wow. Jeszcze leadem jakiegoś dodał. Ja. Dobra, można zrobić jakieś intro. Ten bas można wziąć. No niezłe. Witam, cześć, jest dzień trzeci i dzisiaj mam taki plan, żeby zrobić sam jakiś solowy sample, oczywiście przy użyciu gitary, i później go spitchować i zrobić z niego hip-hop. Abstrakcyjny pomysł. Zobaczymy, jak wyjdzie. Bierzemy się do pracy.
To jest darmowy delay z Max for Live. Jeszcze parę e, basowych nutek bym tutaj dograł. Lubię te wyższe częstotliwości w basie e, saturować, bo wtedy jest taki bardziej crispy. To w górę się wyostrzy, przebija przez mix.
Crispy.
Dobra, przydałaby się jeszcze jakaś perkusja. Taka lekka. Dobra, próbujemy papierem e, nagrać perkusję. Zrobiłem perkusję taką, wziąłem e, drum break, wyciąłem parę sampli, dałem na to Valhalla, dałem Crasha i naszłapra. Taką teksturę robi i brzmi cały sample tak. Także teraz go zresampluję. Albo wiecie co? Ja jeszcze bym nagrał tutaj parę głupot, jakichś wokali po prostu i zobaczymy, jak to wtedy wyjdzie. Nie zostawiaj mnie, ej. Oh, nie. Bez ciebie świat mi nie gra. Bez ciebie świat mi nie. Nie zostawiaj mnie, nie zostawiaj mnie, nie zostawiaj mnie, nie zostawiaj mnie. Oh, Bez ciebie świat. Dobra, to jest dobry trik w Abletonie. Jak chcecie sobie zrobić e, mix pewnego efektu bez tego, bez funkcji mix po prostu w pluginie, tak? Bo tutaj nie ma opcji mixu. Bierzecie sobie plugin, klikacie kontrol G, klikacie tutaj, create chain i to wam tworzy, tutaj jest bez efektu, a to z samym efektem, nie? I tutaj macie opcję głośności, balansowania, sobie dopasowujecie. Okej, mamy. Teraz resampluję to. Minus trzy. Nie, plus trzy, sorry. Pięknie. I lecimy na tym Westside Gunna. Westside Gunnowo i tyle. Koniec tego projektu.
What's up? What's up? Ej yo, ej yo. Ej yo, jestem z miejsca, gdzie pod nogami były te szczury. Szczury, które zawijaliśmy je, to nie bzdury. W kolejce do jedzenia byłem, wiesz który? Wiesz? Ostatni. Od innych błagałem tylko postaw mi. Oddam. Chyba im się zwróci to. Jestem Fashion Week w Paryżu, cały w Louis Vuitton. Fortuna może odejść i wrócić, wiesz, to proste. Dla mnie jest jedno ważne, wy nie odchodźcie. Ty nie odchodź. Ty nie odchodź. Ty nie odchodź. Ty nie odchodź.
Bez ciebie świat mi nie gra. Bez ciebie świat mi nie.